Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wspominamy dzisiaj w oktawie uroczystości Bożego Narodzenia wydarzenie opisane w Ewangelii Świętego Mateusza, zabicie dzieci przez Heroda do lat dwóch, wydane przez władcę Jerozolimy i króla ówczesnego państwa izraelskiego, a przyczyną było oczywiście tylko jedno – strach przed utratą władzy. Ponieważ kiedy mędrcy przybyli do Heroda, zmierzając do Betlejem, powiedzieli oto, narodził się już nowy król żydowski. Widzimy więc przy narodzeniu Chrystusa duży, poważny konflikt pomiędzy tym, który trzyma władzę, a niewinnym dzieckiem, który ma stać się królem żydowskim. Oczywiście jest to kolejne nieporozumienie w myśleniu czysto ludzkim, prawda? Herod obawiał się o swój własny tron, o swoją własną koronę, natomiast Chrystus, jak później okazuje się to zwłaszcza w czasie jego sądu przed Piłatem, mówi wyraźnie, że jego królestwo nie jest z tego świata. Niemniej nad dzieckiem, nad królem Żydów i nad królem wszechświata czuwa Boża opatrzność, albowiem anioł pojawia się Józefowi we śnie i mówi mu: idź do Egiptu, gdyż Herod będzie czyhał na życie dziecka. I tak Józef wraz z Maryją udają się do Egiptu i ewangelista interpretuje to jako wypełnienie się proroctwa starotestamentalnego, które mówi o tym, zacytowany jest: z Egiptu wezwałem mojego syna. Oczywiście jest to wyraźna aluzja do pobytu Izraelitów w Egipcie i wyjścia z Egiptu narodu wybranego. Że widzimy, jak historia, tragiczna historia zamachu, pierwszego zamachu na życie Chrystusa, wiemy, że było ich więcej, ciągle jest otoczona Bożą opatrznością. Chrystus jest ocalony przez interwencję nadprzyrodzoną i zarazem poprzez pobyt w Egipcie przypomina i wskazuje na kolejne wyjście, które, którego będzie on przyczyną, wyjście całego, całej ludzkości z Egiptu, rozumianego jako sytuacja grzechu.
Wracając do Heroda, kiedy czytamy jego opis jego królowania, który został nam zostawiony w, przez Józefa Flawiusza, historyka rzymski, żydowskiego, który pisał po grecku, opisał również panowanie Heroda Wielkiego. Trzeba pamiętać, że Herod w swoim życiu, dowiadujemy się o tym również z pism samego Józefa Flawiusza, był paranoicznie chory, lękając się przede wszystkim utraty władzy swojego królowania. A więc dopuścił się nawet takich zbrodni jak zabicie jednej ze swoich licznych żon, zwłaszcza tej żony, która pozwoliła mu wejść w dynastię Hasmoneuszy, to znaczy Mariannę. Oprócz tego za-, zabił również trzech swoich synów, swoich własnych synów kazał zabić, lękając się utraty swojej własnej władzy. Dalej brata Mariannę kazał utopić w swoim pałacu w Jerychu. Obraz więc, jaki przedstawiany jest w Ewangelii okrutnego tyrana, który nie liczy się z krwią nawet małych dzieci, jest odzwierciedlony przez źródła historyczne, w którym Herod jest rzeczywiście krwawym tyranem, posuwającym się nawet do zabijania członków swojej własnej rodziny. W tym kontekście możemy się zapytać, dlaczego narodzenie Jezusa rodzi lęk w tych, którzy trzymają władzę. Podobnie zresztą było w przypadku procesu Chrystusa. Chrystus jest oskarżony przez Sanhedryn, że podburza lud, ale za tym fałszywym oskarżeniem kryje się też lęk o utratę autorytetu wśród ludu, samego Sanhedrynu. W końcu, kiedy przedstawiony jest Piłatowi, jest przedstawiony jako ten, który podburza lud przeciwko Rzymowi. Chrystus ciągle przeszkadza władzy politycznej. Dlaczego tak jest? Dlaczego rzeczywistość tego świata, rzeczywistość władców tego świata tak często również niestety w naszych czasach w sposób mniej lub bardziej otwarty występuje przeciwko Chrystusowi, przeciwko Jego mistycznemu ciału? Nad tym możemy się długo zastanawiać. Jedno jest pewne, że kiedy władca tego świata, sam Jezus Chrystus, człowiek i Bóg, w którym nie ma grzechu, staje wobec tych, którzy chcą utrzymać władzę za wszelką cenę, zawsze rodzi to u złego, zwykłego człowieka trzymającego władzę lęk, lęk przed władzą Chrystusa. Pamiętajmy jednak, że jak sam Chrystus powiedział, Jego władza, Jego królestwo nie pochodzi z tego świata, to jednak Chrystus jest, był i będzie sędzią sprawiedliwym.
który osądza czyny tych najmniejszych, ale również tych największych władców współczesnego świata, którzy niestety pozwalają często na ogromne cierpienie, przyczyniając się do tego często w sposób bardzo skuteczny. Módlmy się więc o to, żeby Chrystus nie wzbudzał lęku u władców tego świata, lecz raczej, żeby przypominał w ich sumieniu, że jest coś takiego jak sąd ostateczny, na którym trzeba odpowiedzieć za własne czyny. I niestety sąd bez, jeżeli ktoś się nie nawróci na tej ziemi, będzie sądem bardzo trudnym i ciężkim. Bym powiedział sprawiedliwym. Zastanawiając się więc nad rzezią niewiniątek, niewinnych dzieci od niemowlaków po drugi rok życia, módlmy się mocno za nasz świat, w którym Herodów współczesnych nie brakuje. Módlmy się o ich nawrócenie. To jest olbrzymie zadanie dla nas jako dla ludzi wierzących. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.